Nie wiem, ale na motorze się tędy lepiej porusza. No po prawej. Jak to drzewo, to po prawo. Tak, tu jak ta sosna jest.
Kurwa, wiesz to...
No tak, tu.
No to ciężko będzie.
Ale skąd to się... A, tam stoi to u góry na środku.
No tu jest. Ciężko będzie.
O kurde. <clears throat> Tu też... Nie, to by... Nie, tego drzewa też nie było. Bo tu przecież też był wyjazd. Ale ona trafiła, <laughs> ja cię. Ale trafiła idealnie między te.
No. No wiesz, wystarczy, że tam trochę, to już się wleciała.
No i tu wtedy, o, w tym miejscu beta wtedy tak. Łyp! <laughs> Uciekaj! <laughs>
Ja pierdolę! Będę drwalem!
Ej, ale powiem ci, jak tu stoję na kamerce, w ogóle nie widać, jaki tu jest skos. Przecież tu jest ściana pionowa praktycznie. A na kamerce to wygląda, jakby było takie o.
No.
O kurwa.
No i się dziurę się zjebało.
Na nogach to się dziwię, że tu się wyjeżdża. <laughs> Co?
No masakra, no tak samo jak to polska ściana śmierci. No weź, czy tam jest pion kurwa taki?
Co? Chyba nie. To poleci raczej do góry, nie? Ewentualnie pierwsze tu dalej ją położę. O kur... Ściągało, ściągało i ściągnęło.
Od dołu żeś no i tak ścisnęło?
No właśnie, ale tak wiesz, szło powoli, tak mówię, wyciągnę i tak zacząłem wyciągać, a tu nagle czask. A czekaj, jak skaczę, to nie zajdzie? Weź no zobacz. Weź no spróbuj. No. I teraz od góry.
No od góry też ją może... A nie, patrz,
Ona się opiera tutaj.
ona tu się opiera.
To pójdzie w dół. Wio. Może być.
Co?
Może być.
Tam zajdzie.
<laughs> I wio.
No nie ma szans! Demonik CS-2500, 2022 rok, 25 pojemności, zatankowana w pełni z olejem, cały zestaw ile? 4 kg 100 gram versus Dolmar 1987, Dolmar 100, 32 pojemności chyba, tak? Tak?
O, 3, 4.
30, <laughs> no 3-4 pojemności, w pełni zatankowana z zestawem ile? Ponad 4 kg i 600 gram, czyli pół kilo różnicy. No i <laughs> nie ma szans, demon. Bez portingu nie ma szans. A nie tak źle! Tylko ten jest full seria chińska, a tamten jest seria niemiecka plus rozwiercony wydech. No właśnie, jest wypolerowany też wydech.
Wypolerowany wydech, kanał. I zebrany ząbek z tego ssącego.
Czyli taki półporting. <laughs> Czyli tu jest 12 cali, a tam jest 10.
No i łańcuch 1.1. Ciekawe, czy tu jest. Tu jest chyba 1.3.
1,3. Tu trzeba porting, to wtedy będzie pojedynek. Bez portingu to no chuj żarty. <laughs>